Dlaczego się nie podnosi, kurwa? To jest pytanie.
Imię, nazwisko. Czy pamiętasz, jaki jest dzień?
Jaka perspektywa na zmontowanie tego? Godzina, dwie.
Szczerze, mam zamiar wejść pod auto, ponarzekać, że się nie da. <laughs> Dwa razy mi wypadnie klucz, przyjdzie ranek i to zrobi.
Przed Wami dzień czwarty tej <laughs> wyprawy offroadowej. Jesteśmy w okolicach Berbeszti, za nami 40 km trasy, a przed nami same sukcesy.
Roman, stęskniłeś się za asfaltem?
Kocham asfalt.
Ogień, pełna! W lewo, w lewo, w lewo, w lewo! Z twojej chwili uwagi chciałem Cię zaprosić do subskrypcji tego kanału, do zostawienia łapki w górę i komentarza. Jeśli Ci się materiał podoba, będę chciał takich wyjazdów zorganizować więcej, więc pomoże to bardzo w rozwoju kanału. Dzięki i zaczynamy!
Ale głosy w CB radia krzyczą, żeby znaleźć śmietnik.
Śmieci gdzieś. Dobrze, ja też spoko. Ale to jedziemy tym i tu szukamy gdzieś, czy nie?
Ale patrz, jest na SL-u tam śmietnik stoi.
No, tak.
Żółta BMK, bo nie można było tam.
O! Idziesz, idziesz! Poszła opona na pewno. Jedź, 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 Radek, jedź!
I co? I będziecie jechać dalej?
Ty, na razie to Będziemy się modlić.
A ten, pytanie mam, czy będziecie jechać jak mężczyźni z dużymi cojones, kurwa, normalnie, czy będziecie się prosić, kurwa, pedałów z Audi, żeby was wciągnęli wyciągarką?
Zobaczymy, panie kolego, jak ty się będziesz prosił.
Ja na razie pytam o was, nie? <laughs> To nas, kurwa, żółta Skoda.
Jeszcze niczym, bo nic się nie stało tak naprawdę.
To auto się nie psuje, prawda?
Nie, to się auto nie psuje. Jedyne co się stało, to się wywinęła linka ręcznego i muszę po prostu ją przymocować, bo wyrwało uchwyt od ręcznego i to wszystko, co się stało.
Myślałem, że poprawiasz perfekcję.
Prawie że to robię, ale trytytkami.
Trytytka, nie ma jak trytytka.
Trytytka włazi, tak.
To jest drugi najlepszy wynalazek człowieka po kole.
Niestety, ale nie złapaliśmy.
Ale jeszcze jest dzień na to.
Podjeżdża Skoda, rozwala oponę. Podjeżdża Roman, rozwala przewody paliwowe. Podjeżdża Radek, baleronem rozwala oponę. Podjeżdżamy my, bez problemu. <laughs>
Trasa była mega wymagająca, masę kamieni, wielkie, wielkie głazy wielkości, nie wiem, szafki. Co chwilę trzeba było komuś pomagać z naprawą koła, opony, klepać co chwilę felgi w Audi, bo Audi się psuło na potęgę, zaraz po BMW, więc nie było łatwo. Każdy dzień był gorszy, auta się sprawowały coraz gorzej z każdym dniem, no i awarii przybywało.
Ej, ale pojeździmy trochę, czy nam się pierdolić, jak?
Będziemy się tak pierdolić.
Co?
Chodziło o to, że Wojtek jechał przede mną. Wojtek z racji tego, że ma trochę wyższy samochód, mógł sobie tą górkę zrobić powoli. Mój był trochę niższy, więc powinienem to zrobić ogniem. Musiałem trochę przyhamować, no i się niestety zawiesiłem. Próbowaliśmy najpierw jakoś je popchnąć, cofać się, ale okazało się, że jest na tyle wklejona, że się nie ruszy. Potem próbowaliśmy ją właśnie wyciągnąć za tą nieszczęsną rozpórkę. No i na koniec jeszcze kamienie pod koła podkładane były. No.
Tutaj, panowie, się dzieje.
Weryfikujemy tę geometrię.
Zobaczcie, co się robi, jak jest brak ucha do holowania.
Ale maska cała.
Roman namówił mnie do tego, żebym go wyciągał za rozpórkę. Mówił, że już to wielokrotnie praktykował, chyba z Chrisem, z tego co pamiętam. Obiecywał mi też, że to wytrzyma. No i jak widać na filmie wytrzymało. Wiesz co, no, generalnie byłem zaskoczony tym faktem, że ona nie wytrzymała. Wierzyłem Romanowi do samego końca, że to się uda, ale no jednak życie zweryfikowało tą sytuację.
Ale kielichy całe.
Ja pierdolę.
Troszkę za mocno.
To jest kinetyk. Jak ja mam to zrobić?
To jest ten moment. Ja bym teraz zaczepił za to.
Dlaczego się nie podnosi, kurwa? To jest pytanie do 100 punktów. Chyba oleju brakło.
Kurwa, mówiłem.
Pociągnąć do tyłu? No on się nie rozjedzie, tylko to jest rozpórka, żeby był sztywniejszy i tyle, nie?
To będzie mniej sztywny, będzie mniej sztywny.
Mówiłem, że jebnie.
Maska?
Idzie, ej!
Coś palić, albo oponę, albo
Ale on idzie teraz już.
A puść hamulec! Kto jest bez winy, niech pierwszy rzuci kamień. Kurwa, wlazłem w coś. A, to na szczęście gówno. <laughs>
Masz to?
No właśnie patrzę.
Ty, ale to tak chyba nie działa.
Nie? U mnie tak działa.
Chyba że sobie załączy przód napęd. Samo zapinanie liny o rozpórkę to jest genialne.
Ale ja go już tak wyciągałem o tą rozpórkę.
Ale nie.
Ale wiesz, jak...
On był przekonany i mówił mi, ja już tak robiłem.
ale No bo ja już go tak wyciągałem.
Ale kinetykiem?
Ale dobra, ale on wisi.
Tak, ale nie kurwa z takiego rozpędu.
Dobra, ale wyciągałeś go pewnie z jakiegoś błota czy czegoś, nie?
Pod górkę. Pod górkę go wyciągałem.
Co innego.
On tu wisi, nie?
Nie wiem, kto na to wpadł, ale jakimś cudem te genialne mózgi wymyśliły, że rozpórka to będzie idealny element do szarpania samochodu. Ja zbiegłem na dół i ja nie wierzę po prostu, co tam się dzieje. Patrzę, a Roman właśnie ma wyrwaną rozpórkę. Zdradzę sekret, no nie udało się wyciągnąć tego samochodu.
Ubezpieczenie mają dobre.
A jak macie ubezpieczenia, to tak.
Kurwa, jakaś belka tylnia, czy nie?
O kurwa, jeszcze tam kamień wpadł pod wahacz.
A to jest belka tylnia, czy nie?
Kamień pod wahacz padł?
Tak. Aluminiowy. Nie, nie ten.
Co ty? A...
Roman, jak to jest tylnia belka, to...
Kamień, nie ma aluminiowych kamieni. Dobra, proponuję się odsunąć.
To przód można pobujać, nie? Ja tyłu nie bujam, pierdolę.
Ty się po prostu... A, bo...
To ma dobre ubezpieczenie. Ja nie. Jestem bez roboty.
Stań na szybie, Radek. To na pewno będzie dobry pomysł.
Inaczej, kto ma żonę, już nie potrzebuje mieć pacjatę.
Ja bym się odsunął, jeżeli chodzi o te kamienie.
Dobra, bujamy go, chodźcie.
Ale to odsuń się stamtąd.
To bujamy go bokiem.
Ale te kamienie mogą ci zrobić krzywdę, gościu. Ale te kamienie mogą ci zrobić krzywdę, gościu.
Wyjebało wszystkie kamienie od razu.
Wiktor dostał w no... Wiktor nie żyje.
Pod ręką czy biec?
Nasikać ci na to? O kurwa.
To po meduzie, Wiktor?
Hej, ten kamień wyjebał w ogóle paręnaście
O kurwa.
O!
metrów dalej.
Żyła wyjebana.
Także
I ile dajesz za lot?
Trzymaj szmatę chociaż, kurwa.
8 na 10.
8 na 10, tak.
Tu wyjebało.
O kurwa, będziesz miał gula jak chuj.
No. Trudno.
Ale kości nie masz pękniętej.
Nie mam.
Czyli co, nie jeździsz już dzisiaj?
Boleć.
Jakbyś mógł powiedzieć teraz dwa zdania, chce ci się płakać w ogóle? Boli?
Jak tam BMW?
Boli jak chuj, czy nie?
Nie, na razie nic, super jest.
Nie? Okej.
Chuj go nigdy nie bolał.
Jak tam BMW?
O kurwa.
Nie, ale zobacz czy...
Somebody call the police! Medic.
Imię, nazwisko. Czy pamiętasz, jaki jest dzień?
Chujowy.
W którym oddziale jesteś?
Psychiatrycznym.
Utnij mu nogę.
Red sektor 2.
Mogę ci rozciągnąć skarpetkę?
Przestań, kurwa. Dzisiaj muszę do końca dnia w niej chodzić.
Dobra, to jest obrzydliwe. Idę stąd. Ej, a teraz całkiem poważnie. Jak będą mokradła, to musimy znaleźć pijawki. One mu ściągną tą opuchliznę.
Albo ty możesz ssać.
Albo dym tytoniowy w odbyt. To też kiedyś pomagało.
Robili zobaczymy, gdzie jest nieszczelność.
<laughs> Ale robili tak.
Puśćcie mi krwi.
Ty, dobra, ale jak ci ujebią nogę, nie? To życzysz sobie z drewna mahoniowego czy dębowego?
Karbon.
Karbon chcesz? Karbonowa stopa. <laughs> Ludzie mają cukrzycowe stopy, a ty masz karbonową. <laughs>
Dobrze idzie. Już, no!
Komro! I ruro!
Wiesz, cybanty dokręciłem.
Ale jest ciśnienie po prostu w układzie, bo turbina ładuje ciśnienie i dlatego ci wywala olej.
Tak.
No to normalne.
Jeździć, obserwować.
Trafiliśmy do wulkanizatora. W sumie to dziwne, że nie wiem, jak się nazywa, dlatego, bo jego wioskę mijaliśmy dziennie ze 4 razy. Urwaliśmy mu huśtawkę, on naprawił nam samochód, a Wiktor sikał w takim drewnianym kiblu. Obrzydliwa rzecz, smród straszny, ale super. Podchodzę do gościa i mówię do niego tak, mówię, gościu, tylko że po rumuńsku mu powiedziałem, więc powiedziałem, nie pamiętam jak. Powiedziałem mu, gościu, weź nam napraw te opony, mamy tam rozcięcia boczne. Nie chciał, więc ja mówię, gwarancja do bramy, potem się nie znamy. Przetłumaczyłem to przez translator, wyszło <laughs> jakieś nie wiadomo co, ale dobra, gość zgodził się pokleić nam opony, także mieliśmy prostowanie felg, klejenie i zostaliśmy zaproszeni na chrzciny jego dziecka.
Czwarty dzień był dość, dość wymagający, dość spore kamienie. Chyba to była nawet ta trasa, gdzie musieliśmy zawracać z tego teta, bo się dalej nie dało jechać. Zresztą spotkaliśmy po drodze jednego motocyklistę z Polski, który robił tego teta i on na motorze sam zawrócił, bo nie dał rady nic więcej z tym zrobić i podjechać. Więc tak, był wymagający, ale też widokowo był jeden z lepszych dni, bo było naprawdę tam super jak to w Rumunii, nie?
W przejeździe dzisiejszej trasy zawitaliśmy na wulkanizację i co się okazuje? Dzień dobry. Co się okazuje? Przemili ludzie postanowili naprawić nam rozcięcia takie, jakie zaliczyliśmy, to znaczy boczne. Bez gwarancji, ale... Ważniejsze, że się zgodził zrobić te rozcięcie boczne w tym. On mówi, ale bez gwarancji. Ja mówię, chłopie, to do lasu.
Tak, i będziemy na tym wracać do Polski.
No oczywiście, <laughs> ale mu tego nie powiedziałem.
Ja mam taki sam plan.
Ja normalnie tym wracam, co ty.